Modlitwa do Matki Bożej Księżomierskiej. Maryjo, Matko Syna Bożego Jezusa Chrystusa, Matko Kościoła i nasza najlepsza Matko. Wierzymy, że Twoje macierzyństwo jest początkiem naszego zbawienia. Z Ciebie narodził się Jezus, Słońce Sprawiedliwości, Odkupiciel człowieka, nasza droga, prawda i życie. On uczynił Ci wielkie rzeczy i Ciebie błogosławią wszystkie pokolenia. Naucz nas zawsze odpowiadać Bogu tak i pełnić Jego wolę, także wtedy, gdy trzeba zmienić nasze życiowe plany. Ty zaniosłaś Jezusa do świętej Elżbiety i z miłością służyłaś matce Jana Chrzciciela, który miał przygotować ludzi na Jego przyjście. Otwieraj nasze oczy i serca na potrzeby bliźnich, abyśmy spieszyli im z wszelką pomocą, duchową i materialną, a przez to wskazywali na Chrystusa, który przyszedł, aby wszystkim służyć i oddać życie za grzeszników.